Siemanko, zapraszam dzisiaj na piąty dzień deski. Dokładamy pięć sekund i mamy minutę dwadzieścia. Zaraz zaczynamy. I trzymamy minutę dwadzieścia. Spinamy mocno brzuch. Brzuch ma być ciągle napięty. Trzymamy, trzymamy. Dajecie radę. Z każdym dniem dokładamy pięć sekund, ale to nie znaczy, że będzie coraz ciężej. Brzuch jest coraz bardziej silniejszy, mocniejszy. Dobrze, dobrze. Jeszcze trzydzieści sekund. dwadzieścia sekund. Trzymamy, trzymamy. dziesięć sekund. I dobra. Dzięki. Zapraszam jutro. Jutro minuta dwadzieścia pięć. Pozdrawiam.